Mam już wszystko. Teraz muszę znaleźć to ukryte wejście do pałacu. Ojej, prawie na ciebie wpadłem.
Nie szkodzi. Gdy gram w pelotę, często to się zdarza.
O, pelota! Ty wiesz, co to jest?
Oczywiście, wszyscy wiedzą.
Hmm, no niekoniecznie. Ja nie wiem.
Pelota to gra. Gra w piłkę.
Haha, kopiesz i trafiasz w bramki.
No nie. Podbijamy i przerzucamy przez pierścień.
Podbijacie? Pierścień?
Podbijamy piłkę ramionami lub udami, żeby ją przerzucić przez jeden z dwóch kamiennych pierścieni.
Nie rozumiem. Narysujesz mi to w moim dzienniku?
Dobra.
Ojaj, gdzie my idziemy?
Ojoj, gdzie my idziemy?
Przepraszam, czy możesz mi coś powiedzieć?
Słucham.
Ciągle za mną ganiają tacy goście z ozdobami z piór i trzcin na ramionach. Kto to?
A ty do szkoły nie chodziłeś? Przecież to nasi wojownicy. Dowodzą naszą armią, walczą drewnianymi mieczami, zdobywają.
I nigdy chyba nie odpoczywają. Nieźle się nabiegam, żeby im uciec.
To ich zadanie – brać jeńców do niewoli i do kapłanów.
Hm, nawet nie pytam po co. Wcale nie mam zamiaru być czyimś jeńcem. Przeciwnie, muszę nawet tutaj jednego dość ważnego uwolnić.
Ciekawe, ciekawe.
Jeśli odpowiesz na moją zagadkę, to cię przepuszczę. Inaczej...
Brawo! Prawidłowa odpowiedź. W nagrodę otrzymujesz sto orzechów.
O, jaka ciekawa zagadka. Hmm, muszę ją rozwiązać. Spróbuję ułożyć te obrazki w odpowiedniej kolejności. Widziałem je dobrane w pary na świątyni Słońca.
Vivi Victory! Vivi Victory!
Ha, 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 ha! Nie pokonasz mnie! Przejąłem władzę nad całym królestwem! Moja siła i moc ukryte są w złotych posągach. Dzięki nim stałem się nieśmiertelny. Pożałujesz, że wsadzasz nos w nie swoje sprawy. Zginiesz marnie! <laughs> Ha, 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 ha.
Ojoj, gdzie my idziemy?
Vivi! Wiktory!
Wi, wi, Wiktory! Pokonałem tego podłego Monte Croco. Gdzieś tutaj uwięził króla Montezumę. Widzę światło na końcu korytarza. Pewnie jestem już blisko. Witaj, królu! Przybywam, aby cię uwolnić. Witaj, dzielny podróżniku. Bardzo się cieszę, że udało ci się mnie uwolnić. W nagrodę otrzymasz ode mnie milion złotych orzechów i olbrzymi zapas kakao. Hurra, hurra! Dziękuję, królu Montezumo! To fantastyczna nagroda! Tylu orzechów jeszcze nigdy nie miałem! <laughs> Ha, ha! Ach, to była naprawdę niesamowita przygoda! Już nie mogę się doczekać kolejnej! Do zobaczenia wkrótce! Kapitanie, kurs na dom!